Mój ojciec był górnikiem. Całe życie ciężko pracował w kopalni Wujek. Zaraz po wprowadzeniu stanu wojennego aresztowano przewodniczącego zakładowej Solidarności, do której należał również tata. Wkrótce zaczął się górniczy protest. Ojciec nie wracał na noc do domu. Pamiętam matkę, która na przemian płakała i modliła się i zabroniła nam, dzieciom, wychodzić z domu. Strajkujący domagali się uwolnienia aresztowanych działaczy Solidarności z całego kraju, a także zniesienia stanu wojennego. Władze ludowe postanowiły wzorcowo spacyfikować bunt górników, także po to, by zastraszyć innych. Do kopalni skierowano ponad dwa tysiące ludzi. Żołnierzy, funkcjonariuszy ZOMO i Milicji Obywatelskiej, czołgi i wozy bojowe. szesnastego grudnia po godzinie ósmej zero zero teren kopalni Wujek szczelnie otoczono. Po wezwaniu strajkujących do rozejścia się, niewzruszeni protestujący odśpiewali Mazurka Dąbrowskiego. Przy użyciu armatek wodnych i wyrzutni gazu rozpoczął się szturm na kopalnię. Na, na teren zakładu wjechały czołgi, taranując ogrodzenie. Dramat rozegrał się około dwunastej trzydzieści, gdy do akcji pacyfikacyjnej skierowano pluton specjalny ZOMO. Funkcjonariusze wyposażeni w pistolety maszynowe zabili dziewięciu górników. dwudziestu trzech zostało rannych.